Witam kochani. Dzisiaj z innej półki. Maszyna do czyszczenia wtryskiwaczy. Zrobiona z Webasto. Tak wyszła. Na pierwszym filmie jest mniej więcej zrobione jak ten. W tej chwili właśnie czyścimy wtryskiwacze gazowe Kilichana. Ładnie sobie pracuje. Troszkę poulepszałem. Ciśnienie dałem tutaj, zegar sobie. Tu jest manometr do ustawiania wtryskiwaczy też gazowych. Mamy generator, laptop. A tak, troszkę z innej półki niż automatyka do bram. No, ale słuchajcie, robotę robi, kurde. Teraz czyszczę właśnie z samochodziku wtryskiwacze, robotę robi. Robi swoją robotę, także polecam, zachęcam, róbcie sobie maszyny sami. Ja zrobiłem. Jeszcze muszę troszkę ulepszyć ją, troszkę jeszcze muszę popoprawiać, bo no niestety, tu mam ten zaworek, jak widzicie. Tu sobie wpuszczam powietrze, żeby ten płyn lepiej sobie popychać, ale baniak mi rośnie, to no. I ja go wywalę, wiecie? Ja go totalnie wywalę i wyspawam sobie z blachy nierdzewnej. W środku sztywny taki, bo ja to podłączyłem pod swoją sprężarkę, ale chcę to zrobić mobilne. Będzie malutka sprężareczka, którą będę wykorzystywał powietrze, jak się skończy, to będzie płyn do czyszczenia. Także będzie jeszcze filmik taki ten. Na razie tak o wyszło. Czyści się. Bardzo fajnie. Także słuchajcie, maszyna wyszła. O. Także, o. Mogę sobie zwiększyć dopływ płynu. Znaczy ja to denaturatem myję przezroczystym. Mogę sobie zmieniać wartości, wszystko. Także na razie trzymajcie się. Maszyna uruchomiona, działa.